Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej odsłonie światowego... Nie, kurwa. Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Janka Gotuje. Dzisiaj będziemy sobie znowu gotowali. Jest to już trzeci odcinek, jest to już trzecia odsłona programu kulinarnego Janek Gotuje. Więc chciałbym was wszystkich bardzo gorąco przywitać. Może na początku powiem, co dzisiaj będziemy robili. Dzisiaj będziemy robili przede wszystkim taki bardzo dobry jogurt, który właśnie sobie zrobię na śniadanie. Dodam, że jest godzina 6:22. Nagrywam to, ponieważ mam <laughs> dużą rodzinę i kuchnię. Wiecie, nie mam osobnej kuchni i muszę się spieszyć. Więc dzisiaj na pewno zrobimy sobie taki jogurt, za który za chwilę się wezmę. Oraz chciałbym jeszcze zrobić takie jakby grzanki z takim nadzieniem. I tam do tego będzie mozzarella oraz pomidor. No dobrze, może najpierw zrobimy ten jogurt, ponieważ już jestem naprawdę bardzo głodny. Na początku wam pokażę składniki, których będziemy potrzebowali do zrobienia tego jogurtu. Ale możecie zasubskrybować oczywiście kanał i zostawić łapkę do góry, ale o tym już nie mówię. Także tak się prezentują rzeczy, które będziemy potrzebowali. Pokrótce opowiem o rzeczach, które tutaj są. Tutaj są bardzo dojrzałe owoce. Mamy tutaj gruszkę, banana i to jest chyba brzoskwinia. Nie wiem, co to jest, ale ja lubię każdy owoc, więc się przyda. Będą nam potrzebne płatki owsiane, będzie nam potrzebne familijne kakao, zwykłe płatki czekoladowe dla dodania smaku, ale to tak opcjonalnie, oraz mleko. Także może zacznijmy. Dobrze, także zacznijmy od wyciągnięcia miski, która będzie nam niezbędna do przygotowania tego śniadania. Dobrze, więc wyjąłem z zmywarki taką czyściutką miseczkę. Myślę, że w takiej pojemności powinniśmy się zmieścić. Co na początek zrobimy? Będziemy bazowali na bananie. Jak widzicie, mam takiego bardzo dojrzałego banana, więc on będzie się pięknie dusił nam tutaj i będzie go bardzo łatwo sobie podusić. I właśnie tak jak bardzo często zaczynamy w Światowym Janku, to musimy banana podusić. Chyba nie było odcinka bez banana, więc może banan to będzie taki nasz symbol rozpoznawczy, co? Więc musimy go podusić, najlepiej, no ja go poduszę po prostu widelcem. Widzimy się, jak go poduszę. Musimy mieć mniej więcej taką konsystencję, mniej więcej jak dla takiego dziecka po prostu. Dobra, teraz odłożę to tutaj. Owoce na razie zostawiamy i teraz dodajemy mleko. Musimy dodać mleka. Nie wiem, ile tego mleka dodać. Ja dodaję tak na oko, bo ogólnie sam ten przepis wymyśliłem i nie mam pojęcia, czy to będzie jakkolwiek jadalne, więc to się za chwilę wszystko okaże, jak to spróbuję. I po prostu to mieszamy. Myślę, że trochę tego mleka za dużo dałem, ale tą konsystencję ugęścimy, dodając mniej więcej właśnie tyle płatków owsianych. I teraz musimy wszystko dokładnie wymieszać.
Tak jak mówiłem, konsystencja się rozgęściła. Czekajcie. Musiałem powąchać, bo coś mi tutaj zaleciało i myślałem, że coś, jakiś zepsuty składnik dodałem. Ale na szczęście coś mi się tylko przewidziało. Dobrze. Mam już mniej więcej taką konsystencję. Dodajemy jeszcze jedną łyżkę kakao dla czekoladowego i dobrego smaku. Czekajcie, idę po łyżeczkę, bo nie mam tutaj pod ręką. Że wyjęłem już z zmywarki łyżeczkę, trzeba tą zmywarkę opróżnić i dodajemy jedną łyżkę kakao. To nie jest kakao słodzone, dlatego mam też przygotowany cukier. Jeżeli macie po prostu kakao słodzone, to nie dodawajcie tego cukru, ale ja dodam symbolicznie jedną łyżeczkę. I teraz te słodkości, które tutaj dodałem, sobie pomieszamy. Jak widzicie, wygląda to czekoladowo i smacznie. No właśnie, może smacznie nie, źle to ująłem, ale wygląda to po prostu jadalnie, że tak powiem. I dodajemy jeszcze trochę mleka, bo chyba trochę za mało było. Jeszcze raz wszystko wymieszamy, żeby ta konsystencja była, o, właśnie taka mniej więcej. Bo teraz będzie to trzeba podgrzać trochę. Dobra, podgrzewamy. I ile się ma to grzać, to ja naprawdę nie wiem, bo każdy ma inne mikrofalówki. Ja na przykład dałem na 40 sekund, ale być może będzie to za mało. Wy dajcie według uznania i po prostu sprawdzajcie co jakiś czas, czy to jest ciepłe. A ja tu w tym czasie posprzątam. Nie zdążyłem nawet posprzątać i już się zrobiło. Więc teraz dodamy sobie płatki czekoladowe. To jest naprawdę opcjonalny składnik, możecie go wcale nie dodawać. Ja go dodaję po prostu dla jakiegoś tam chrupania, żeby tam mniej więcej było. Jeszcze wezmę, skorzystam z tego widelca, który zaraz umyję. I wymieszam go właśnie tak. Dobrze, to teraz pora na zdrowy składnik i za chwilę pokroimy owoce. Dobrze, mam już deskę. Teraz potrzebujemy wziąć owoce. Owoce dodajecie według uznania. Możecie dodać tam na przykład, nie wiem, jabłka. Ja akurat jabłek nie mam, ale mam za to gruszkę i to jest brzoskwinia, tak mi się wydaje. No i tak, co potrzebujemy zrobić? Na początku może je umyjmy perfekcyjnie. Teraz to wszystko sobie po prostu kroimy tak, jak chcemy. Może ja nie będę tego pokazywać. Ja na przykład gruszkę lubię jeść ze skórką, więc sobie ją pokroję tak, jak mi się właśnie chce. Ja sobie pokroję ją na małe kawałki i za chwilę je rozdrobnię, a wy pokrójcie tak, jak chcecie. Widzimy się, jak już pokroję. Tak właśnie prezentuje się to pokrojone. No i teraz po prostu dodajemy to do naszego dania. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać. Jeżeli jest nadmiar składników, to możemy sobie wyjeść. Na przykład ja tak zrobiłem, ale nie nagrałem tego niestety. No i co? To chyba wszystko. Za chwilę zrobimy sobie test smaku. Teraz to musimy wszystko pododawać tutaj. A później wymieszamy jeszcze te owoce, żeby one się na pewno... Albo nie będziemy ich mieszali, bo wygląda to lepiej, jak jest niepomieszane. A po prostu jak będę jeść, to sobie się wymieszam. Dobra, robimy test smaku.
Może jeszcze wam pokażę, jak się ta owsianka prezentuje. Wygląda w miarę zdrowo i gdyby nie ta czekolada, to by chyba w sumie naprawdę było zdrowo. Pora to zjeść. Oczywiście ten widelec, który tam był, to sobie wyjmijcie i po prostu go zamieńcie na łyżeczkę albo łyżkę, zależy czy miecie. Chyba że chcecie jeść widelcem, ale nie polecam. Dobra, więc może teraz spróbujmy. Spróbuję najpierw tej samej papki. Smakuje trochę... Dobre jest w sumie. Ciepłe. Jak ciepłe, to lepsze jest. Nie róbcie tego na chłodno, bo to będzie smakowało trochę gorzej. Czekajcie, mogę tego ustawić jakoś dobrze. Chyba jest git. Teraz spróbujemy wszystkiego razem z owocami. Brzoskwinia tak średnio ogólnie pasuje do tego, do tej kompozycji. Tutaj będzie właśnie bardziej pasowała właśnie gruszka, jabłko, banan. Tych opcjonalnych płatków czekoladowych nie dodawajcie, bo nie smakuje to zbytnio dobrze. Ale ogólnie samą resztę oceniam na bardzo fajną, w miarę zdrową owsiankę. Polecam takie coś sobie zrobić. Możecie na przykład zaimponować komuś i zrobić na jakiś wieczór filmowy taką owsiankę dla każdego gościa i będzie fajnie. Ogólnie dobrze, że są tutaj te owoce, bo jakby była sama taka papka, to by było takie mdłe. A jak jeszcze są owoce, to wszystko się tak fajnie ze sobą komponuje. Polecam takie coś zrobić i za chwilę widzimy się w kolejnym daniu. Ocena? Myślę, że nawet 9 na 10 można ocenić. Po paru godzinach przyszła pora na drugie danie. Teraz przygotujemy w tym momencie grzanki z takim pysznym masełkiem i one będą cieplutkie i dobre. Do tego dodamy pomidorki i będzie naprawdę bardzo zdrowe i pożywne, no powiedzmy śniadanie. Do przygotowania tego dania będzie nam potrzebny oczywiście chleb, dojrzały pomidorek, taki malutki najlepiej, mozzarella, oregano, jeden plasterek sera żółtego, oczywiście masło, bo to na to będziemy wzorowali, oraz jakaś miseczka, żeby to wszystko sobie przygotować. Dobrze, na początek weźmy sobie łyżeczkę masła i sobie je tutaj dajmy. Jeszcze jedną może, żeby tutaj nam się wszystko ładnie zrobiło. Teraz ono się musi trochę jakby rozpuścić, żeby ono było lepsze i żeby się lepiej je nakładało. Możemy je nawet dać do mikrofali, jeżeli to nie będzie żaden problem. Myślę, że tak 5-10 sekund wystarczy, żeby to się wszystko nam rozpuściło. Więc ja je rozpuszczę i za chwilę będziemy nakładali. Dobrze, to się już nam zrobiło, ale my jeszcze w tym czasie pokroimy sobie na takie malutkie, malutkie, naprawdę cieniutkie plasterki żółtego sera.
Dobrze, sprawdzamy, jak tam nasze masełko, czy ono się na pewno tam rozpuściło. Tak, właśnie się rozpuściło, wygląda bardzo, bardzo ładnie. Teraz wszystko zamieszamy jeszcze, żeby tutaj się wszystko ładnie nam porobiło. Wygląda to naprawdę bardzo fajnie i będzie się nam to przyjemnie nakładało na nasze kanapki. Oczywiście kanapki też będziemy musieli zrobić w grillu, więc jeżeli macie grilla, to musicie chyba skorzystać z piekarnika. Ja w moim przypadku będzie to grill. Taki mały grill. No i cóż, teraz dodamy nasz ser do naszej, powiedzmy, mieszaniny. Więc jak go dodam, muszę się skoncentrować, więc zrobię cięcie. Nadmiar sera zjadamy, więc myślę, że pół wam starczy jednak, bo trochę za dużo wyliczyłem. No i do naszej mieszaniny, niczym Baba Jaga, dodamy oregano. Przepraszam za dźwięki w tle. I teraz wszystko ładnie wymieszamy. Pięknie. Wydaje mi się, że trochę za mało masła, więc jeszcze dodamy parę łyżeczek. Dobrze, jednak nie dodajemy masła, bo tak. I dodajemy teraz to, co mamy na nasze tutaj grzaneczki. Na nasze tutaj grzaneczki dodajemy sobie właśnie tak o i sobie je rozsmarowujemy. Rozsmarowujemy sobie je. No i na drugą dajemy mniej więcej tyle samo. Trochę za dużo sera nam wyszło, ja to zjem ten nadmiar sera, który nam tutaj został. No i tak. Jeszcze trzeba wyskrobać tutaj. Wszystko ładnie. To będzie bardzo ładne, bardzo, bardzo dobre. Możecie takie coś zrobić też na przykład na grilla, wtedy będzie fajny efekt. No i cóż, ja to wkładam do grilla, na razie niech się robi, zobaczymy, ile czasu mi to zajmie i jak zrobię, albo w tym czasie w ogóle pokroimy mozzarellę i pomidorka. Dobrze, jeśli mozzarella nie była wcześniej otwierana, to oczywiście odsączamy ją, pomidorka myjemy. No i teraz możemy sobie wszystko, ojej, źle odsączyłem. Teraz możemy sobie to wszystko przygotować. Czyli kroimy pomidorka na plasterki. Tu może być ciężko, bo on jest taki, wiecie, dojrzały mocno. Więc ja go po prostu tak jakoś dam, żeby jakiekolwiek kawałki tam były. Jak jest malutki, no i go się ciężko kroić będzie. Dobra. Starczy i to sobie później dodamy na talerz, żeby dodać więcej fajnych kolorków i więcej zdrowych rzeczy. Tutaj mamy mozzarellkę jeszcze, wykładamy. Ją przekrawamy na pół, żeby były lepsze kęsy. No i kochani, właśnie wykładamy sobie tą mozzarellę całą. Chyba że nie chcecie całej, to nie dodawajcie całej, ale ja dodam tutaj akurat całą. Dobra.
Siostra się wkradła na wizję. Przepraszam was. Dobra, mamy już wszystko, wyciągnęliśmy. No i teraz to przekrawamy na pół. Kiedy grzanka jest w takim stanie, wykładamy ją. A więc tak się prezentuje całość. Moim zdaniem wygląda nawet ok, być może smakuje również ok, ale to za chwilę przetestujemy, zrobimy test smaku. No cóż, zabieram się za jedzenie. Myślę, że to będzie już chyba ostatnie danie na dzisiejszym odcinku. Dzisiaj będą chyba tylko dwa, tak mi się wydaje. No cóż, moja mama mówi, że trochę za mało przypieczone. Czy to prawda? Okaże się teraz. No trochę mało. Dobrze, a teraz może zjedzmy całą kompozycję z pomidorkiem i mozzarellą. Zobaczymy, jak to się wszystko razem będzie prezentowało. Czekajcie, bo nie mam rąk. Dobra, bierzemy gryza tego i gryza tego. No razem to się prezentuje najlepiej. Najbardziej mi smakuje. Moja ocena 7 na 10. Przykro mi, ale musicie się pogodzić z tym, że w tym odcinku będą jedynie dwa dania. Ale cóż, mam nadzieję, że odcinek mimo wszystko wam się i tak spodobał. Jeżeli chcecie, żeby była czwarta część, to zostawcie 15 łapek do góry, a wtedy zabiorę się za nagrywanie kolejnej części. Będzie to część właśnie czwarta. Widzimy się jutro o godzinie 16:00, jak codziennie. Pa, pa!